Cześć, dzisiaj jedziemy tutaj windą. Dzisiaj nie będziemy w ogóle jeździć windą, bo słyszałem jakiś alarm. Będziemy patrzeć sobie widoki, gaty windy. Będę... Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie jakieś jeszcze windy nagrać w bloku osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem. Piszcie mi tak w komentarzach. Windą bo niestety nie będziemy jeździć, bo jak wcześniej nagrywałem TikToka, to ja raczej te... Chciałam nagrać właśnie na YouTube'a i właśnie słyszałam jakiś alarm od windy. Wiecie? Naprawdę tak nie wiedziałem, a ja myślałam, że się tak tutaj windzie. To chyba było coś tak od drugiej, jakby na drugim piętrze. Właśnie jesteśmy na czwartym. Dobra, żegnam się z wami, pa.